Witam serdecznie, moi widzowie. Teraz chcę nagrać krótki film. To będzie komentarz, a raczej na pewno odpowiedź na komentarz, odpowiedź na pewne pytanie jednego z moich widzów. Jak wygląda życie przeciętnego Rosjanina wkrótce i też jak przeciętny Rosjanin między innymi postrzega przeciętnego Polaka i w ogóle Polskę. Więc przeciętnego Rosjanina życie nie jest czymś kosmicznym albo enigmatycznym, dziwacznym. Człowiek żyje, spożywa jedzenie, idzie do pracy, odpoczywa, zakłada rodziny i wykonuje te same czyny, co Brazylijczyk, Mongol, Papuas albo Francuz i inne narodowości. Jedna tylko jest różnica w tym, że przeciętny Rosjanin najbardziej zależy od telewizji i od propagandy. W ogóle w całym świecie jest podobna tendencja. Ludzie coraz bardziej wierzą albo prorządowej propagandzie, albo teoriom spiskowym. Społeczeństwo jest coraz bardziej kreowane pewnymi czynnikami psychoemocyjnymi. Natomiast w Rosji ten poziom jest wyższy. Oczywiście są Rosjanie, którzy nie zgadzają się z rządem, są Rosjanie, którzy tam przeciwko wojnie, nawet są Rosjanie, którzy dobrze nastawieni do Polaków i chcieliby mieć dobre stosunki ze słowiańskimi narodowościami, tylko ich mniejszość. Większość Rosjan wierzy telewizji i <laughs> bardzo lubi oglądać nowiny i różne programy telewizyjne. Teraz przechodzę do drugiej części, do drugiego rozstrzygnięcia, rozważania. Z powodu tego, że przeciętny Rosjanin ogląda przeciętną rosyjską telewizję, to ta telewizja kreuje obraz przeciętnego Polaka. I w oczach Rosjanina, zwyczajnego, zwykłego, Polak jest przedstawiony jako wredny, agresywny człowiek, wrogowo nastawiony do Polski. I mowa nie idzie tutaj ogólnie o NATO czy o Unii Europejskiej. Przeciętny Niemiec dla Rosjanina jest bliżej i telewizja rosyjska mniej krytykuje i atakuje przeciętnego Niemca albo przeciętnego Francuza. Natomiast Polak jest jednym z głównych wrogów. I jeszcze jedna ciekawostka, że według telewizji rosyjskiej, a szczególnie według tego przekazu listopada, października dwudziestego drugiego roku, Polska jest krajem imperialistycznym, który chce odzyskać Kresy. Tak, w rosyjskiej telewizji mówią o tym, że pomagając Ukrainie, Polska chce odzyskać nie tylko swój wpływ, a swoje ziemię. Chce też okupować Białoruś, o tym mówili na różnych programach w ciągu tego całego roku. I Rosjanie nawet uważają, że Polska zagraża e, granicom Rosji, że Polacy mogą przyjść do Rosji, zaatakować i zabrać Smoleńsk. No, oczywiście nie każdy Rosjanin tak uważa, ale Duża część przeciętnych Rosjan, wierzących rosyjskiej propagandzie, mają wizerunek Polaka jak e, bezczelnego, agresywnego imperialisty i potężnego człowieka. Czyli Polska, wbrew wrogowości, to w rosyjskich mediach Polska jest przedstawiona jak potężny kraj imperialistyczny. No, to wszystko, co można powiedzieć na ten temat.